To nieprawda, że pan Woś sobie wyszedł i powiedział, że on ratuje. Nieprawda. Tu już się działy pewne spotkania, pewne rozstrzygnięcia.
Wszystkie alarmistyczne próby podgrzewania tematu o tyle są może nie do końca prawdziwe, że my jako władze miasta cały czas sytuację monitorujemy.
Do mnie zwrócili się pracownicy centrum już w kwietniu ubiegłego roku z prośbą o interwencję, ale głównie wskazywali nie tylko problemy finansowe, ale przede wszystkim mobbing ze strony pani dyrektor Gizeli Kowol, także nepotyzm, zatrudnianie swojej najbliższej rodziny. Zwróciłam się z interpelacją do Ministerstwa Zdrowia z prośbą o audyt czy kontrolę.
Te kłopoty nie rozpoczęły się ani dziś, ani wczoraj. One trwają już od kilku lat.
Została ujawniona rzeczywista sytuacja finansowa placówki. W wyniku zakończenia tej kontroli, która się zakończyła w listopadzie ubiegłego roku, odwołana została pani dyrektor.
Ostatnie 5 lat rządów PiS-u spowodowało, że znalazła się ona na skraju bankructwa.
Strata za 2024 osiągnie prawie 2 miliony złotych, podczas gdy zobowiązania wymagalne to jest 5 milionów złotych tylko zobowiązań bieżących. Oprócz tego ponad 7 milionów niespłaconych jeszcze kredytów.
To centrum jest własnością tych honorowych dawców krwi, którzy przelali tą krew dla ratowania. Jest własnością pracowników i własnością Raciborzan, którzy spokojnie mogą spać i nigdy nie zabraknie dla nich krwi.
Sytuacja finansowa centrum w Raciborzu jest niezwykle trudna i wymaga działań zwiększających przychody oraz głębokiej restrukturyzacji.
Przekonać ministerstwo i innych decydentów do tego, że ta placówka jest potrzebna. Ona jest potrzebna nie tylko, proszę Państwa, regionowi. Ona jest potrzebna Polsce.
Nie ma żadnych planów likwidacji centrum, ani nie ma żadnych planów zmniejszenia zatrudnienia czy zagrożenia miejsc pracy.
Jesteśmy już po rozmowach z Ministerstwem Zdrowia. W przyszłą środę za tydzień jedziemy do pani minister Izabeli Leszczyny i tam będziemy rozmawiać o sposobie jakiegoś programu naprawczego dla naszego Centrum Krwiodawstwa.
Nie ma w Polsce takiego miejsca, gdzie są tacy dawcy jak u nas w regionie.